Ty wracaj tu, dzikusie. Co tu się w ogóle wydarzyło? Rybcium, pypcium, dzień dobry. Nagrywam wstęp na koniec łowienia. Wpadłem dzisiaj powalczyć trochę jeszcze ze wzdręgami i z okoniami. Zastanawiałem się, czy nie wybrać się dzisiaj na klenie, ale jednak to wyjście odłożę na kiedy indziej. Mamy naprawdę piękną, piękną pogodę. Słonko pięknie przygrzewa, ale niestety warunki idealne nie były, bo towarzyszył dzisiaj mi dość silny wiatr. Ale kilka rybek udało się złowić, tak więc jestem zadowolony. I cóż, zapraszam do oglądania. Mamy dzisiaj naprawdę piękną wiosenną pogodę. Chociaż znowu, jak to w ostatnich dniach bywa, jest ostre słońce. Ostatnimi czasy też jest bardzo, bardzo dużo meszek niestety, które również nie pomagają. Ale na pewno ani słońce, ani meszki nie przeszkodzą mi dzisiaj. Najważniejsze, żeby ryby chciały ze mną dzisiaj współpracować. Wiatr również jest dość silny, ale na szczęście póki co wieje mi w plecy. Opa, coś mamy. Pierwsza ryba. Okonek. O, to nawet nie najgłupszy. Jak na początek w zupełności wystarczy. Uff, no dobra, mamy to rybka numer 1. Nerwy ukojone, przynajmniej chwilowo. Uff, teraz powinno być z górki. W ogóle woda jest dzisiaj naprawdę bardzo klarowna. Tak więc mogę obserwować ryby i również tego okonia widziałem doskonale w momencie, kiedy zaatakował moją przynętę. I widać było wyraźnie, że dostrzegł przynętę już z daleka. Mam dość długi przypon z fluorokarbonu, więc mam nadzieję, że ta przejrzystość wody nie będzie dla mnie dzisiaj problemem. Chociaż na pewno w takich warunkach ryby są dużo bardziej czujne niż zazwyczaj. Widzę w tym miejscu kilka fajnych wzdręg, ale póki co kompletnie nie są zainteresowane moimi staraniami. Miejsce fajne, ale niestety bardzo, bardzo zarośnięte. A tak jak mówię, wzdręgi wyraźnie nie chcą współpracować, więc myślę, że jeszcze tu wrócę, a póki co idę dalej.
Uff. Nie wiem, czy to nagranie odda wielkość tego drzewa, ale to drzewo jest naprawdę ogromne, a widać, że złamało się jak zapałka. Mam nadzieję, że żadne drzewo dzisiaj na głowę mi nie spadnie. Aj, było branie. Aj, coś jest. Aj, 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 spadło. Aj. Siedź. Aj, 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 aj. <laughs> Dobra. Zaatakowała wzdręga. Ale widziałem, że nie była zbyt duża, po prostu pewnie miała problem z połknięciem przynęty. Aj, kolejne branie. Mam nadzieję, że uda mi się stąd coś wyciągnąć, zanim spłoszę wszystkie ryby. Siedzi ryba. A zobaczymy, co to. Chyba wzdręga. O. Chyba tak. A pa, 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 pa. Aj, dzikusie ty. Chodź na windę. Aj, te, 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 te. <laughs> No. Piękna wzdręga. Oczywiście nie jest bardzo duża, ale jakie ma piękne kolory. A agresywna? Dajcie spokój. Zmykaj. Aj. Jest kolejna rybka. I znów rybka nieduża, ale bardzo sympatyczna. Dobra, w tym miejscu brań było naprawdę sporo, ale chwilowo ustały, tak więc zmieniam miejsce. Wydaje mi się, że przy takim łowieniu warto często zmieniać miejsce. Najwyżej potem tutaj wrócę, ale chyba narobiłem już tutaj wystarczającego rumoru, tak więc lecimy dalej. Aj, coś mam. Jest to wyjątkowo mała ryba. <laughs> Czymkolwiek jest. Ulala.
Malusieńka wzdręga. Wzdrężka, można by rzec. No właśnie, tego typu potwory bawią się moją przynętą. Ups. No ale z drugiej strony to jest moja przynęta. Tanta 2 cm, haczyk numer 10, główka 0,75 grama i z lenistwa zakładam wszystko na agrafkę, bo nie chce mi się wiązać wszystkiego bezpośrednio do główki, a jednak im to nie przeszkadza. Przynajmniej nie wszystkim. Wiatr niestety jest dość porywisty, co jest jednocześnie plusem i minusem. Słuchajcie, to chyba moja najdziwniejsza zdobycz. Nie wiem, czy to widzicie, ale właśnie w tym momencie ważka upolowała moją tantę i próbuje z nią uciec. Ty, wracaj tu, dzikusie. Co tu się w ogóle wydarzyło? Co tu się w ogóle wydarzyło? Proszę bardzo, złapałem ważkę na tantę. <laughs> Jeśli to kogoś interesuje, polecam się. O, odleciała. <laughs> I słuchajcie, wierzcie lub nie, ale ta ważka autentycznie zmasakrowała mi tantę. Wcześniej nie była porwana, teraz nadaje się tylko do wymiany. Niesamowite. <clears throat> No dobra, ale wracając do tematu wiatru, ważka troszkę zbiła mnie z tropu. Porywisty wiatr o tyle jest dla mnie dobry, że wiadomo, w porywach nie jestem w stanie rzucać, ale między porywami jak najbardziej, tak więc muszę być zadowolony z tego, co mam. Dobra, w tym miejscu brania również chwilowo ustały. Na ten moment muszę znaleźć inne miejsce, a później jeszcze tutaj wrócę.
Ajajaj. Kolejny. Rozmiarowo identyczny.
Widać, jak rybki idą za przynętą, nie? <laughs>
A widać, widać właśnie.
Ja z góry też właśnie widzę.
<laughs> No właśnie, kilka fajnych rybek wyszło, ale trudno się tak łowi, bo pomijam, że dużo zaczepów, <laughs> ale
No miejsca mało.
miejsca mało, a do tego one na pewno wiedzą, że tu jestem. Aj. <laughs> Wziął już przy wyciąganiu przynęty z wody. Aj, coś jest, coś jest. O, lala, i to chyba ładniejsza rybka. A, to była piękna wzdręga. Ajajaj. Ajajaj. Coś jest. O. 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 <laughs> Dziki okoń. Do widzenia panu. No cóż, w tym momencie wiatru nie ma. Chwilowo całkowicie się uciszył, ale najprawdopodobniej zaraz znów powróci. O właśnie, o wilku mowa. Nie powiem, że wiatr mnie dzisiaj pokonał, ale na pewno nie pomógł. Kilka rybek wpadło. Szkoda, że nie udało mi się wyłowić tej największej wzdręgi. No i było bardzo dużo brań. Gdybym złowił każdą rybę, która dzisiaj brała, i gdybym chciał każdą pokazać w tym filmie, to pewnie trwałby ze 30 minut. No ale wiadomo, nie o to chodzi w wędkarstwie. Gdyby zawsze warunki były idealne i wyławiało się każdą rybę, no to nie byłoby zabawy. Dzięki bardzo za oglądanie i do następnego.